Ten live jest dla Agnieszki Sołtysiak i chodzi tutaj o systemy, więc zakładam, że to jest rzeczywisty Twój profil, Agnieszka, a to nie jest jakaś tam reklama jakiegoś innego postera, który wcześniej spamował grupę tymi suwakami. I w tym poście Agnieszka Sołtysiak pisze, że wcześniej to działało, teraz przestało działać, potrzebuje pomocy, no nie wiem, zmiana parametrów, więc o co chodzi? Chodzi o to, że to jest totalne partactwo i jak wy tak będziecie robić biznes, to ogólnie rzecz biorąc jestem pewien, że pieniądze stracicie. Dlatego, że system nie ma jako tako precyzyjnego systemu na trading i na zarabianie. To jest wszystko takie właśnie to, co zakładam, że to jest autentyczny post, że tak zauważyłaś, że coś tam się zmienia, że coś kiedyś działało, teraz nie działa, wygląda coś inaczej niż wyglądało wcześniej i tak dalej. I ogólnie rzecz biorąc, ten system, który kiedyś jeden z członków grupy używał, zresztą jak chcecie znaleźć, to był taki członek grupy, nazywał się James i założył grupę, która podobnie się nazywa do nas, z tego co pamiętam, także zrobię mu reklamę, też jakoś inwestorzy i traderzy coś tam, dlatego to mnie trochę zbulwersowało, bo no wymyśl se, chłopie, chociażby trochę oryginalną nazwę, a nie po prostu odwalaj taki totalny plagiat, ale okej. Niech będzie, tam sobie możecie grupę se nazwać, jak chcecie, nawet tak samo, nie ma problemu. I chodzi o to, że te systemy, że o tutaj suwak i tutaj to trochę kupuję, tam więcej kupuję i odległość tych suwaków od siebie, to jest totalne partactwo, ludzie. To się w ten sposób się tego biznesu nie robi. Kto was te rzeczy uczy? To, że komuś się trochę udało zarobić, zazwyczaj wtedy, kiedy rynek rośnie na coś ala takim systemie suwakowym, to okej, być może, ale jeżeli wy chcecie na rynku zostać przez następne kilka dekad, i chcecie na rynku zostać kilka dekad i rozumiecie, zarabiać po prostu na rynku, to wiecie, czego wy się musicie nauczyć. Musicie się grupą nauczyć rozumieć rynek. Musicie się nauczyć rozumieć rynek. To tak jak się uczycie na przykład, załóżmy, że przypuśćmy, że zarabianie na giełdzie jest jak uczenie się języka. Więc można się nauczyć języka, czy uczyć się języka w dwojaki sposób. Jeden to taki, że uczymy się słówek, uczymy się gramatyki, uczymy się wszystko razem, później składać. No i efekt jest później taki, że swobodnie operujemy danym językiem. Możemy się wysłowić jak chcemy, możemy powiedzieć co chcemy. Jak ktoś coś powie w inny sposób, rozumiemy. I ogólnie rzecz biorąc mamy głębokie zrozumienie też niuansów tego języka i tak dalej. I to jest prawidłowy sposób nauki języka, ale można również, wiecie, uczyć się języka jak papuga i znam takie osoby, które kiedyś niektóre osoby uczyłem języka i tak samo jak niektóre osoby się po prostu nie da nauczyć inwestowania i spekulacji, bo rzeczywiście niektórych ludzi się nie da sposobu, po prostu z racji tego, w jaki sposób myślą, to tak samo z językiem. Niektórych ludzi się języka po prostu nie da nauczyć. Kiedyś kogoś uczyłem metodą bezpośrednią, która jest bardzo dobrą metodą, przetestowaną. Nauczyłem, no do dzisiaj to już będą tysiące osób języka przez tych 16 lat, 16,5 roku, jak prowadzę szkoły. Ale od czasu do czasu znajdzie się jakaś osoba, która mówi, że oni się chcą uczyć, jak powiedzieć od razu, a gdzie jest toaleta, a how are you i tak dalej. No więc ja tym ludziom mówię, słuchaj, to chłopie, to straciłeś pieniądze, no po co ty w ogóle do szkoły przychodzisz? Pójdź sobie, kup sobie książeczkę phrasebook, czyli nie wiem jak to się po polsku, książeczkę z frazami i tam będziesz miał napisane kilka prostych fraz, skręć w lewo, gdzie jest toaleta, jak się masz, jestem chory, jestem głodny i tak dalej. I nie musisz się po prostu języka uczyć. Tylko pytanie jest takie, Jak później ktoś powie coś inaczej, to czy ty będziesz rozumiał? A jak ty później coś chcesz powiedzieć inaczej, to będziesz potrafił. I dlatego, wiecie, zamykanie się w systemie, że o, tutaj będę to robił, bo taki jest system, to są totalne bzdury. Tego biznesu się w ten sposób nie robi. I teraz co innego, jeżeli są rzeczywiście jakieś hedge fundy, pracują dla nich bardzo bystrzy ludzie, mają odpowiednie programy, teraz AI i tak dalej. I to rzeczywiście są ludzie, którzy mogą wykorzystywać jakieś tam systemy. Ray Dalio również wykorzystuje systemy, ale on ma, mówię, super rozbudowany team i te wszystkie rzeczy, ten sposób myślenia, on po prostu potrafił przełożyć na ten grunt doboru spółek i różnych walorów przy pomocy komputerów. Ale wy, zwykli ludzie, tacy jak ja i ty, my nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Także jak ktoś wam mówi, że oni tam wam jakiś system sprzedadzą i to będzie działało, albo że was ktoś jakiegoś systemu uczył, jest po prostu za dużo tych ruszających się elementów. Co się dzieje na świecie, sytuacja spółki, która czasami z dnia na dzień się zmienia, tak mieliście sytuację, czy widzicie, jest sytuacja z Intelem na przykład, albo mamy sytuację ze spółkami marihuanowymi w Stanach, gdzie wczoraj było ok, a teraz nagle Jeff Sessions coś mówi, Trump coś mówi i nagle okazuje się, że coś, co potencjalnie miało być legalne, może okazać się, że będzie nielegalne. Także tutaj nie jesteście w stanie tego jakimś sztywnym systemem uchwycić. Także jak ja po prostu widzę to takie amatorskie myślenie, to od razu widzę, że to są osoby, które no po prostu powinny zacząć od, no jeszcze raz się powinny tego biznesu zacząć uczyć od początku, zacząć czytać solidne książki inwestorskie, żebyście zrozumieli, o co chodzi. Właśnie te książki typu, nie trzeba od razu zaczynać od inteligentnego inwestora, ale mała książeczka, która bije rynek, mała książeczka o inwestowaniu w wartość. Natomiast jest dużo, dużo książek, ale jest też dużo polskiej literatury, przypuszczam, która jest literaturą wartość. Tutaj mamy bardzo dobrego członka grupy, Krystiana, również podaje dużo linków do materiałów. Też tych materiałów jest dużo online, też są, wiecie, jest dużo po prostu i filmików, i I na tej grupie się również dużo uczycie, ale zaczynamy od tego, że jeszcze raz wracając do tego przykładu języków. Nie chcecie być w sytuacji takiej, że wy nie znacie tej swojej gramatyki inwestorskiej, nie znacie słówek, nie znacie wyrażeń, tylko jak papuga się uczycie po prostu kilku wyrażeń, bo ja znam takie osoby, jak w Australii mieszkałem, były osoby, które tam mieszkały 20 lat, dalej po angielsku nie potrafili dobrze mówić, dalej nie potrafili rozumieć programów w telewizji, dalej mówili z prostymi błędami. Dlaczego? Bo oni się nigdy tego języka dobrze nie nauczyli i dlatego oni nigdy w tym języku dobrze nie będą mówić. I podobnie z inwestowaniem. Jak wy się chcecie tego cudownego biznesu nauczyć, drodzy, no to musicie się wziąć za jego naukę. No nie ma innej metody. To nie jest tak, że nagle giełda wam zacznie rozdawać pieniądze, dlatego że wy sobie konto u brokera otworzyliście i wpłaciliście jakieś pieniądze na konto. To jest cudowny biznes, ale trzeba się po prostu na tym biznesie znać. I dlatego ja wiem, że czasami ktoś może mieć dobre intencje. Ja nie twierdzę, że na przykład James nie miał dobrych intencji, ale James jest amatorem i ja mu to powiedziałem. James jest amatorem. Także jak wy się chcecie uczyć od amatorów, drodzy, i mówię, tutaj nie ma żadnego tam, bo ja mu to też po prostu w wiadomościach powiedziałem, także on wie po prostu, że ja wiem, że on jest amatorem. Nawet nie wiem, czy jest może 2-3 lata na rynku, wiecie, no nie wiem, po prostu może się załapał na ostatnie lata. Zupełnie tutaj bez obrażania nikogoś, bo żeby ktoś tego w ten sposób nie odebrał, ale mówię, że jest różnica między amatorami, którym nagle się wydaje, że oni mogą biznesu uczyć, bo jakiś suwak odkryli i uśrednianie w dół, a profesjonalistami albo osobami, które, wiecie, ryzykują duże pieniądze na rynku, aby zarabiać po prostu pieniądze. Ja nie twierdzę, że do pewnych rzeczy ktoś dochodzi z czasem. Czasami jak ktoś rzeczywiście się chce tego nauczyć, to rzeczywiście osoba, która może teraz ma jakieś teorie, rzeczywiście za rok, za dwa, za trzy, za pięć będzie dojrzałym inwestorem czy dojrzałym spekulantem, ale na tym polega problem, że czasami ktoś zaczyna już czuć jakiś entuzjazm, już myśli, że tutaj troszeczkę liznął tej wiedzy i nagle się czuje kompetentny, że o, będzie teraz innych ludzi uczył, nie wiadomo, nie wiedząc, że tak naprawdę zamiast tym ludziom pomagać, to się tym ludziom wyrządza krzywdę. To jest tak, jakby dawać ludziom właśnie tą phrasebook, rozmówki, no właśnie, to się tak nazywa po polsku. Dawać ludziom rozmówki, a zupełnie zaniedbać uczenie słówek, uczenie gramatyki, uczenie pisania, czytania i tak dalej. Więc sami się zastanówcie, czy chcecie się uczyć biznesu od amatorów, czy chcecie się uczyć biznesu, tego inwestowania od profesjonalistów. Bo jeżeli chcecie się uczyć od profesjonalistów, to jest dużo literatury, którą napisali ludzie, którzy zarobili dziesiątki miliardów dolarów na giełdzie. Żaden chłoptaś trader, rozumiecie, nie podskoczy. Czasami ktoś daje przykład Jima Simonsa. To jest geniusz. Ten facet jest rzeczywiście niesamowity, ale wy nie będziecie nim. Zapewniam was, że nie będziecie nim. Natomiast to, żeby się nauczyć solidnego inwestowania, zarobić sobie fajne pieniądze, zarobić sobie również fajne pieniądze na spekulacji od czasu do czasu, to jesteście w stanie zrobić. Jak najbardziej jesteście w stanie to zrobić, jesteście w stanie się tego biznesu nauczyć. Dlatego jeżeli po prostu ktoś wam będzie mówił o jakichś systemach, to sztywnych, bo na przykład to, czego ja uczę, to też jest system. To, czego uczy Warren Buffett, czy czego uczy Peter Lynch, to są wszystko systemy, ale jest różnica między systemem i wiemy, że tutaj chodzi o to, że ten system, on sam w sobie jest elastyczny, ma po prostu elementy zmienności, a co innego, jeżeli chodzi o sztywne systemy, gdzie jak coś tam się zmienia, to już później nie wiecie, co zrobić. No, zmienił się rynek. Był rynek byka, a teraz się zrobił z tego rynek niedźwiedzia. I co teraz robicie? Dalej w dół będziecie uśredniać, a stracicie całą kasę? Ktoś mówi, że o Maciek, czemu tam się z tych day traderów nabijasz i tak dalej. I już w ostatnim live'ie to tłumaczyłem, że ja się z nikogo nie nabijam, nikogo po prostu nie atakuję ani nic. Po prostu robię to, uczę was tych podstaw w czynie społecznym, żeby wam było dobrze, żebyście po prostu tymi swoimi ciężko zarobionymi pieniędzmi mogli trochę też zarobić, bo życie nie jest łatwe. Wiemy, że nie jest łatwe. Często ludzie czasami całe życie pracują i dalej nic po prostu nie mają. Dlatego jeżeli jest szansa na to, żeby się tego biznesu nauczyć od kompetentnych ludzi, i tak mówię, od razu Się formatujcie na myślenie inwestorów i konkretnie inwestorów wartość. Bo jak będziecie myśleć jak inwestorzy wartość, to później nawet jak będziecie spekulować, to też będziecie spekulować wartość i całokształt będzie taki, że zarabiacie, że będziecie fajne pieniądze na giełdzie zarabiać. A jak się nauczycie jakiegoś takiego giełdowego partactwa, jakiegoś day tradingowe, jakiejś day tradingowej patologii, no to będą was golić na giełdzie całe życie. Będziecie kasę po prostu tracić. Tego chcecie? Przypuszczam, że nie o to wam chodzi. Także zachęcam was, jak zawsze, jeżeli macie ochotę do dyskusji poniżej, jeżeli się z czymś nie zgadzacie z moimi opiniami albo uważacie, że mam za silną opinię, to mówię, też zachęcam do dyskusji. Zapewniam was, nigdy nie ma tutaj złej woli. I tak mówię, niektórych rzeczy może nie zrozumiecie teraz, ani za rok, ale może zrozumiecie za 5 czy za 10 lat. Ale pytanie, po co aż tyle czasu? Po co aż tyle czasu? Jeżeli się do tego przyłożycie, to może wam zaświta znacznie szybciej i będziecie zarabiać również na rynkach znacznie szybciej. Pozdrawiam was serdecznie jak zawsze i życzę wam miłego wieczoru.
Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym.